Co się nocą obróci, to ją wypoczuje. Proszę Państwa, ta jest. Ukulałem se. Ja nie wiem, że moje koledzy to mi każą takie piosenki śpiewać, moi drodzy, takie, które się odnoszą bezpośrednio do treści mojego życia. Ja im podziękuję serdecznie za tę złośliwość i przestanę, nawet żebym nie wiedział, że mi taką piosenkę tu. Łosynku, tylko cicho, bo się żona dowie. Proszę Państwa, teraz zaśpiewamy wszystkim znaną w całej Polsce pieśń. Zapraszamy do śpiewania pod tytułem Siadła pszczółka. Ale co jest historia dosyć nietypowa, proszę Państwa, proszę posłuchać uprzejmie. O! Przygrywka. Siadła pszczółka na jabłoni, a ta jabłonka je! Oni. No ja miała kwiat zapylać, jak jabłonka pie, yy, przewróciła się. Pod lasem, pod lasem. A jeszcze za czym zaśpiewamy, to wam powiem tak. Powiem tak. Wie ta co? Poprawię sobie te włosy, bo zamiast wsiura to w głowę mi. Jest. E, moi kochani, grali my roz w Raciborzu, a tę czopkę tak, no ona nie skinie tutaj, bo skarbona na kunia się nie nadaje, to i nie wezmą. To nie. Nie, bo nie, ta piosenka taka krótka jest, bo wyobraźcie sobie, że nieszczęśliwą miłość pszczółki do jabłonki, bo tu koledzy mi podpowiadają, żebym dalej coś ułożył, ale po co? No mogę i dalej ułożyć, tak? Siadła pszczółka na jabłoni, a ta jabłonka je. Gdybyś miła tam nie stała, nie dostałabyś w łeb. O, nie, można i tak ułożyć, tak? Powiem dalej. Koledzy mnie na, namawiają, żebym zaraz coś ułożył. No i dobra. I słuchajcie, gramy tak wiele ludzi, piękna impreza, chyba w Raciborzu to było, czy gdzieś. Zeszliśmy ze sceny, stoimy, czekamy na drugą część występu, a tu przyszła taka pani wymalowana, elegancko i my tak, panowie, czy wy to tylko tą muzykę ludową, tak i ludową tak.
No mówię, nie tylko, ale co by pani chciała usłyszeć? A ona mówi tak, a jakbyście taką mieli jakąś południowoamerykańską, jakąś sambę albo rumbę? A ja mówię, tak proszę panią, zaraz dla pani specjalnie ułożę, będzie to rumba świętokrzyska. Wyszedłem na scenę, tak jak tu przed wami, stanąłem se pod bok i wio. Rumbę jose, rumbę starą za stodołą, ona na mnie drze się mocniej rum pierdoło. Rumbę jose, rumbę do samego rana, ptoszki mi nad dupą ćwierkają dadana. I to była taka rumba świętokrzyska, a ta pani, jej nie o to chodziło.